Blizzard kontynuuje swoją walkę z wiatrakami i uderzył w kolejny prywatny serwer. Tym razem Everlux, serwer klasycznego WoWa, został udanie zamknięty. Ale sytuacja tutaj jest inna w porównaniu do WoW Turtle, gdzie de facto serwer prywatny będzie w sądzie walczył z Blizzardem. Tutaj admini tego serwera przyjęli od Blizzarda po prostu y, propozycję nie do odrzucenia. Albo zamykacie serwer, albo idziemy z wami do sądu i będziecie płacić. Ci zdecydowali jednak zamknąć serwer, nie iść na noże z Blizzardem, a Blizzard łaskawie im odpuści, jeżeli serwer się nie pojawi. A ile, tak jak mówiłem na wstępie, jest to walka z wiatrakami, bo zaraz po tym gwarantuję wam, że powstanie kolejny i kolejny serwer. Nie mówię, że Blizzard nie ma racji, by z nimi walczyć, ale prawda jest taka, że ta walka jest bardziej P R-owa niż rzeczywista, ponieważ Blizzard na tym traci pieniądze, bo osoby grające na prywatnych serwerach bardzo rzadko przenoszą się na płatne, ponieważ gdyby mogli albo chcieli, już by to zrobili.